Hej wszyscy! Dzisiaj mamy pierwszy dzień studiów, nowych studiów, znaczy kolejnych, drugiego stopnia. Także idę na pierwsze zajęcia za chwilę. Jest przepiękna pogoda, ja kocham taką jesień. No w sumie dopiero się zaczęła, ale na razie jest taka piękna, że wiecie, świeci słońce, jest cieplutko, lekka kurtka i już te liście spadają i zmieniają kolor, jest naprawdę ślicznie. Jestem bardzo taka podekscytowana, ale nie, no szczerze powiem Wam, że jakby na tych studiach nie wiem do końca, czego się spodziewać, bo to będzie właśnie zupełnie coś innego niż dziennikarstwo, które miałam do tej pory, robiłam. Więc jakiś tam stresik był, ale teraz w sumie już jest okej i w sumie się nie stresuję i zobaczymy tak na luzie, jak to będzie, jacy będą ludzie, jacy będą wykładowcy i w ogóle. Myślę, że będzie super, mam nadzieję. Będę Wam nagrywać. O, tam już mam gotową tą. <laughs> Przygotowana jestem na studia i zaraz właśnie wychodzę, potem będę dawać Wam znać, jak to wygląda. Dzisiaj mam tylko jedne zajęcia, więc no zobaczymy. Te jedne będą, miały być dwa. Tak, ale wykładowca stwierdził, że te takie pierwsze zajęcia, bo miały być dwa z tym samym, stwierdził, że te pierwsze zajęcia zrobi jakby w jednym na późniejszą godzinę, więc można było i się wyspać i w ogóle, więc gituwa. <laughs> Jutro już mam więcej zajęć, więc jakby wchodzę w ten tryb studencki, zobaczymy. Fajnie, że jeszcze te 2 lata studiów, jakoś tak się cieszę. Mam nadzieję, że będzie fajnie, że nie będzie też tak przerażająco ciężko, ale mam nadzieję właśnie, że dam radę i że jakoś to wszystko pójdzie do przodu. 2 lata też bardzo szybko mijają. No więc będę dawać Wam znać i nagrywać, jak to tam jest.
Co powinniśmy poprawić. Ale lean management miejsce w trzech szatach. Ale nikt tego nie wie, no bo ja nie wiem.
Kochani, ja wracam z zajęć już. Były pierwsze zajęcia, więcej Wam opowiem, jak dojdę do domu, bo tutaj tak niezbyt komfortowo się mówi. <laughs> Ogólnie rzecz biorąc, jest absolutnie zupełnie inaczej niż do tej pory było. Wiecie, mnóstwo ludzi i w ogóle, no i tematykę to hity, jeśli ja to zdam. Naprawdę z dziennikarstwa na to pójść to hit. No więc tak, pierwsze zajęcia mam za sobą, właśnie wróciłam. Powiem Wam, że tak jak w sumie na wcześniejszym klipie mówiłam, mnóstwo osób. Bardzo w sumie tak ciekawie, w ogóle oczywiście nie mogłam znaleźć sali, szukałam gdzieś tam tłum ludzi, w ogóle ten. No więc tak ciekawie, zupełnie nowe doświadczenie, bo wcześniej byłam na Aksimie, to było zupełnie inaczej. Powiem Wam, że <laughs> nie wiem, co mnie tam czeka, jak to będzie, jakie będziemy, niby tam przedstawiał już, o czym będziemy mówić w ogóle. Na razie wiecie, jestem kompletnie zielona, nie wiem, co to będzie, jak w ogóle, jak ja to będę zdawać i tak dalej.
Wszystko przede mną, zobaczymy. Jakieś tam już notatki zrobiłam. Ogólnie ciekawi mnie to, ale też zależy właśnie, jak oni będą to prowadzić, bo dzisiaj tylko pierwszego wykładowcę poznałam. No więc zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. W każdym razie nowy rozdział rozpoczęty. Do tego oczywiście piękna pogoda, słońce, wiatr mega ciepły, także od razu jakoś tak fajniej się szło na tę uczelnię. No, <laughs> więc zobaczymy, jak to będzie. Koniecznie dajcie znać, jak to u Was, czy Wy też zaczynacie teraz, czy zaczynacie licencjat, czy magisterkę, tak jak ja, jak to u Was jest, na czym jakby Wy teraz <laughs> stoicie, co przed Wami. Dziękuję każdemu, kto mi też życzy powodzenia, na Instagramie szczególnie. Jest to mega miłe, że jakby jesteście ze mną tu po prostu, nie? Albo na kanale, albo na Instagramie, także ja się bardzo cieszę i serdecznie Was pozdrawiam. Zobaczymy, właśnie będę tutaj pewnie dużo nagrywać z tych studiów, zobaczymy, nie mam pojęcia szczerze. Także będziemy razem przez to przechodzić i no, będzie fajnie, myślę. Najważniejsze to się nastawić pozytywnie, optymistycznie, będzie dobrze, trzeba to zrobić, może się pozna jakichś fajnych ludzi. Już jakieś tam mnóstwo koleżanek i w ogóle się przywitałyśmy i w ogóle rozmawiałyśmy już, także fajnie. No, zobaczymy. Także musimy się, tak wiecie, pozytywnie nastawić. Każdy z nas, obojętnie na czym wy teraz jesteście, ja się nastawiam pozytywnie, wy też i głowa do góry, będzie super, bo niektórzy to tak, a to tak nie warto. Lepiej się nastawić fajnie, pozytywnie i od razu lepiej po prostu się przez to idzie i jest inaczej. No. Z Bogiem, kochani, życzę Wam pięknego tygodnia. Mamy dzisiaj wtorek, no. <laughs> Także ja trochę mam jeszcze dzisiaj do zrobienia. Uciekam do zajęć jeszcze, znaczy zajęć na uczelni już dziś nie mam, ale zajęć tam mam jeszcze trochę obowiązków, także będę sobie odhaczać po kolei w moim planerze, w kalendarzu, co mam jeszcze właśnie do zrobienia i co jest zrobione. No, więc pa!